Witam serdecznie, Trygon Powietrza na moim kanale, Bliźnięta, Wagi oraz Wodniki. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od 19 do 25 grudnia. Sprawdzimy energię na ten tydzień, czyli pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie ofertę, tam są zdjęcia, opisy i moi drodzy możecie zakupić dla siebie bądź dla bliskich w prezencie gwiazdkowym pod choinkę. Także serdecznie zapraszam, od razu życzę wszystkim wesołych świąt w gronie rodziny, dużo miłości, dużo ciepła i spełnienia wszystkich Waszych marzeń. Zaczynamy, kochanie, czytanie tygodniowe 19-25 grudnia. Bliźnięta. Zodiakalne bliźnięta. Co dla Was? Co dla bliźniąt w tym tygodniu? Kochani, zaczynacie rycerzem buław, dziewiątką buław, co miłego Was może spotkać. Tutaj powiem tak, kochani, nawet jeżeli jakiś konflikt będzie w gronie rodziny, czy z partnerem, partnerką, to Wy z tego wyjdziecie zwycięsko, tak? Bo tu mi się pokazuje takie bojowe nastawienie. Nie do końca niektórzy z Was chcą odwiedzać rodzinę, bo na przykład jest z kimś konflikt, tak? Gdzieś tam Wam brakuje tej osoby, tak? Bo tu jest tęsknota, żal, jakiś smutek, być może rozlało się kakao, tak? Ale kochani, myślę, że czas ruszyć, bo to jest taki czas, żeby się faktycznie pogodzić, pojednać, nie ma co chować urazy i sąd Boży nawiązuje do pogodzenia, kochani, do oczyszczenia atmosfery, do rozpoczęcia nowych relacji z rodziną, z czystą kartą, tak? Tutaj nie ma co się gniewać, nie ma co się dąsać, to jest bardzo dobry czas na to, żeby się pojednać, wyjaśnić sobie wszystko i po prostu wejść na drogę porozumienia. Nie trzymajcie długo urazy, bo ja myślę, że wasi bliscy również chcieliby z wami spędzić troszkę więcej czasu. Nikomu tutaj nie zależy na tym, żeby ta kłótnia trwała w nieskończoność. Tak, żyjemy tylko raz, warto po prostu się tutaj z kimś jednak pojednać. Jeżeli chodzi o singli, mam wrażenie, że wy jesteście po zranieniu, że troszeczkę obawiacie się poznania nowej osoby. Ktoś może do was przyjść, bo bardzo mocno mi się pokazuje trygon ognia. Baran, lew bądź strzelec. I powiem Wam, kochani, że ktoś może tutaj też się nawet oświadczyć, jeżeli na przykład z kimś się spotykacie raz na jakiś czas, jeszcze nie mieszkacie razem. Tutaj też widzę oświadczyny podczas świąt.
Więc może być taka niespodzianka, tak, przy stole, w gronie rodziny, że ktoś jednak no, uklęknie i poprosi Was o rękę. Także bardzo ładnie, tego Wam życzę. Natomiast single tutaj, no troszeczkę się boicie, ale ja mam wrażenie, że kogoś poznajecie. Tu może być ktoś, kto Was zaczepi przez internet, może napisać do Was na Facebooku, Instagramie. Długo się Wam od jakiegoś czasu ta osoba przyglądała. No i możecie zacząć miło pisać, później od pisania do spotkania. No i bardzo fajne energie, bo możecie wejść w nowy rok, no już jako osoby w parach, tak całkowicie niespodziewanie, tak? Możecie też spędzić razem Sylwestra. W pracy ogólnie macie stabilizację, są pieniążki, jest wygoda, jest docenienie, możecie liczyć na przedłużenie umowy, na jakiś awans, podwyżkę, bo również ta karta o tym mówi. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, kochani, przede wszystkim widzę bóle głowy, bóle migrenowe, także tutaj postarajcie się temu zapobiec, tak żeby to Wam też nie zepsuło świąt. Zawsze miejcie pod ręką jakiś proszek na ból głowy, żeby po prostu tutaj sobie ulżyć. Wesołych świąt, moi drodzy, dużo, dużo miłości, dużo ciepła. Jeśli macie ochotę, to jeszcze zapraszam kilka dni na rozkłady prywatne, ponieważ później wyjeżdżam, no to wiadomo, też przez święta nie będę nagrywała tarotów, ale jeśli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do kontaktu. No i po bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku dla siebie bądź dla bliskich w prezencie pod choinkę. Dziękuję, drogie bliźnięta. Zaczynamy od kolejnego znaku. Nowe czytanie wagi. Zodiakalne wagi. No i wagi tutaj spędzą święta w gronie rodziny. Bardzo fajnie, bardzo uczuciowo, kochani. Tu też jakieś wyjazdy, przemieszczanie, może do kogoś jedziecie, może ktoś do Was przyjeżdża. Dużo uczuć, dużo miłości, kochani, stabilizacja, odmiana na lepsze. Nawet jeżeli z kimś byliście skonfliktowani, to tu mi się pokazuje ten czas świąteczny jako czas rozejmu, czas pogodzenia się, wejścia na taką ścieżkę właśnie zgody, więc w ogóle będzie się dużo tutaj pozytywnych rzeczy działo. Macie też kartę siły, czyli tutaj też no, dużo seksualności, kochani. W ogóle ja widzę jakiś romans gorący w tym okresie. Także to może później prowadzić do dzidziusia, do małżeństwa. Zobaczcie, kochani, często tak jest, że ludzie czasami podczas świąt się tak do siebie zbliżają. No i później w jednym miesiącu są same porody, tak? No i tutaj w tym przypadku tak może być. Karta małżeństwa, karta rodziny, wartości religijnych, duchowych. Tutaj dla niektórych bardzo gorący okres. Także tutaj te święta możecie super spędzić z osobą, którą kochacie. No, dla związków, dla par bardzo ładne karty, kochani.
Tu jeżeli chodzi o singli, rak mi się pokazuje, ryba, skorpion, ktoś poznany w podróży też. Może gdzieś pociągiem jedziecie, może gdzieś lecicie samolotem, może ktoś Was zaczepić i z tego będzie później ognisty romans, kochani. No takie rzeczy się zdarzają, nie mówcie mi, że tylko w filmach, no bo znam takie przypadki, mam czasami takie klientki, że naprawdę no historie jak z filmu, ale bardzo fajnie, kochani, właśnie po to jest życie, żeby korzystać, bawić się i cieszyć, tak? Praca, widzę tutaj, być może zostanie odłożona na później, bo jednak bardziej już będziecie się przykładać do planowania świąt, do gotowania, do robienia pierników, będziecie się szykować do wyjazdów, także myślę, że tutaj jeśli chodzi o pracę, już sobie troszkę stonujecie w tym tygodniu i nie będziecie tak sobie nią głowy zawracać, bo to też w sumie nie ma sensu. Czas dla rodziny, czas dla Was. No i tutaj jeśli chodzi o zdrówko, trójka pentakli, to są hormonalne zaburzenia przemiany materii, to są też alergie pokarmowe, więc kochani, na to zwróćcie uwagę w tym tygodniu, zwłaszcza że wiadomo, jest Wigilia, niektóre potrawy mogą uczulać, więc też sprawdźcie, co tam w nich jest, co zawierają. Zapraszam Was, kochani, do czytań prywatnych jeszcze przed świętami. Zapraszam po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku bądź dla bliskich w prezencie pod choinkę. Życzę Wam cudownych świąt, dużo miłości i spełnienia marzeń. No i na koniec wodniki, 19-25 grudnia. Moje drogie wodniki, no u Was widzę ewidentnie tęsknotę za kimś z przeszłości. Tu jest karta rydwanu. Może się rak pojawić w Waszym życiu, może się pojawić jakaś waga, ryba, skorpion. Kochani, <clears throat> to jest tak, że ktoś też może do Was przyjść z uczuciami, chcieć się pogodzić, ale Wy absolutnie nie. Wy już no, gdzieś do przeszłości po prostu oddaliście relację, która była toksyczna, nie chcecie w ogóle uczestniczyć w takim wydarzeniu, nie chcecie do nikogo wracać. Tu jest zamknięcie przyszłości, tu jest odejście od tego. Ktoś się w Was podkochuje. Ktoś nie mówi o uczuciach. No właśnie zablokowała mi się czakra gardła. Ciężko mi teraz mówić, więc jest tu ktoś, kto po prostu skrycie się w Was podkochuje. Nie może sobie poradzić z tym, że jesteście w oddaleniu i przygląda się Wam, tak? Może Was obserwuje w mediach społecznościowych, może czyta jakieś Wasze stare wiadomości, ta osoba za Wami bardzo tęskni. Jest brak pojednania, jest rozstrzygnięcie karmy, kochani. Wy nie chcecie absolutnie już w tym uczestniczyć. Wy ruszyliście do przodu, zamknęliście przeszłość, ale ta osoba nie potrafi tego zamknąć. Ta osoba cały czas gdzieś depcze Wam po piętach, jest za Waszymi plecami. Stara się po prostu odzyskać Wasze zaufanie, Wasze względy. Może tak być, że podczas świąt ktoś będzie Was po prostu przepraszał, chciał się pojednać, tego typu historie. No jeżeli nie macie toksycznych eksów, to powiem tak, Wam się wydaje, że już nikogo nie spotkacie, że jesteście osobami, które są singlami, po przejściach, A tu, kochani, w internecie ktoś może do Was zagadać. Może macie jakieś aplikacje randkowe, może po prostu portale społecznościowe. Ja tu widzę jakieś... Ktoś do kogoś napisze, zagada. No i być może po świętach będziecie mieli z kim spędzić Sylwestra, więc taka niespodzianka gdzieś w tle. Widzę też gorący romans, kochani. Może się pojawić jakaś osoba tutaj właśnie do romansu, gdzieś nawet przy pracy i też jakiś wyjazd służbowy i właśnie tutaj też może być troszkę gorąco jeszcze przed świętami, tak? No i tutaj, kochani, też wyjazdy do rodziny, spędzicie czas w gronie rodziny, ale też widzę, że nie każdy będzie chciał gdzieś odwiedzić rodzinę z tego względu, że widzę tu jakieś konflikty. Ktoś się zamknął w sobie, ktoś nie chce kogoś widzieć, ktoś po prostu się zamyka na pogodzenie, kochani. No to jest taki dobry czas, żeby się pojednać, więc może nie warto się po prostu w sobie zamykać, tylko tutaj no, dać sobie szansę na to, tak? No bo rodzina ma się jedną, życie mamy za krótkie, żeby się dąsać, więc może faktycznie lepiej nie trzymać tego w sobie, tylko tutaj oczyścić atmosferę. Zdrowotnie siódemka mieczy, tu, kochani, zapalenie nerwów może się pojawić, zwyrodnienie stawów. Także no mówię, czytanie jest ogólne, nie dla każdego, ale jeżeli macie ochotę, śmiało zapraszam do kontaktu. Do świąt jeszcze robię czytania prywatne, później już robię odpoczynek. Jeśli macie ochotę na zakup bransoletek z naturalnych kamieni z waszym znakiem zodiaku, również zapraszam, bądź dla kogoś w prezencie pod choinkę. Trzymam kciuki, kochani, wesołych świąt, dużo, dużo miłości i spełnienia waszych marzeń. Pozdrawiam serdecznie, udanego tygodnia.